Cześć, witamy Was już w ostatni dzień naszych ferii w Puszczy Białowieskiej. Dzisiaj na zakończenie naszej wycieczki mam taki dzień na kupowanie pamiątek i zrobimy sobie też w drodze powrotnej taką wycieczkę krajoznawczą. Będziemy jeździć po okolicznych wsiach, odwiedzać tutejsze cerkwie i też zobaczyć, jak wyglądają tutaj domki, podwórka. Także będziemy się rozglądać po okolicy. A przy okazji, że dziś jest tłusty czwartek, to podjęliśmy też wyzwanie.
Ile odwiedzimy cerkwi, tyle kupimy sobie pączków.
Tak, obiecałam dziewczynkom, że tyle, ile cerkwi po drodze do Białegostoku odwiedzimy, przy ilu się zatrzymamy, ile cerkwi dotkniemy, zrobimy sobie pod nią zdjęcie, to tyle pączków kupimy w Białymstoku. Dla całej naszej rodziny oczywiście. Ale zanim ruszymy w drogę, najpierw pójdziemy do Muzeum Przyrodniczego w Parku Pałacowym po pieczątki do naszych książeczek turystycznych i wstąpimy też do sklepiku z pamiątkami.
Ja chcę tego.
Tego wilczka, tak?
Tak. Ja nie wiem, czy tego króliczka, czy tą wiewióreczkę.
To co, Łucja, wybierasz?
Tego. Nie, dwa mam.
Dobra, wybrane, tak? Pamiątki zakupione. Oczywiście Łucja kupiła co?
Rysie.
Rysia, ale w takiej zimowej szacie.
Tak. Zmieni kolor.
Mhm. A dziewczynki co kupiły?
Zmieni kolor. Ja kupiłam lis.
Ja króliczka.
A pokażesz?
T V.
<laughs> Nie pokażesz.
No dobrze, pokażę, ale tata nie może zobaczyć.
A Klarunia wilczka. Aniela chce zrobić niespodziankę tacie. Małego króliczka kupiła Anielka.
Króliczek. Tylko, zobaczę go. Jest pierwsza cerkiew.
Cerkiew Świętego Mikołaja w Białowieży. Brawo! Jest pierwszy pączek.
Tak, pierwszy pączek.
Wyjeżdżamy z Białowieży. Kierujemy się teraz w stronę Hajnówki, ale przejdziemy jeszcze przez Teremiski. Może jeszcze dziś spotkamy jakiegoś żubra. Mega mi się tu podoba. Jak przylatują ptaki na wiosnę, to tu musi być pięknie.
Wjeżdżamy do Teremisek i tutaj po lewej stronie jest polana żubrów, na której wtedy spotkaliśmy te cztery żubry, ale dzisiaj nie widać ani jednego. O, jest!
Gdzie?
Tam daleko.
No jest. Gdzie?
Widzicie?
Gdzie? Tam takie coś.
Tam daleko, daleko. Jest król puszczy, a tam widać fotografa. Ktoś poszedł fotografować żubra. Ach, nawet dwóch fotografów jest. Zdecydowanie mają lepszy sprzęt niż ja, więc na pewno tego żubra lepiej widzą. Żubr stoi dość daleko od drogi, także jedziemy dalej zwiedzać.
Ej, bo jest nie.
Spójrzcie, jakie piękne ornamenty ma ten domek.
Jest nie
A tutaj jest skansen Siołobudy. Zaraz tutaj podjedziemy. Spójrzcie, dziewczyny, jaka piękna chatka. Jeszcze tak ośnieżona. Widzicie stracha na wróble, jaki stoi w ogrodzie? Podobała Wam się wycieczka do Puszczy Białowieskiej?
Tak.
Polecacie innym osobom?
Tak.
Warto tu przyjechać?
Tak.
A co jest tu najpiękniejszego?
Żubr. Tak, żubr. Król puszczy.
Może wybierzemy się tu jeszcze na jesień, żeby zobaczyć rykowisko, bo podobno też warto.
Ja bym chciała tu przyjechać wtedy, kiedy rodzą się małe bociany.
To na wiosnę.
Jest druga cerkiew.
Przed nami cerkiew Narodzenia Jana Chrzciciela w Hajnówce. Brawo! Mamy drugiego pączka dla rodziny.
Za nami trzecia cerkiew.
A właściwie Sobór Świętej Trójcy w Hajnówce. Brawo! Trzeci pączek dla rodziny. Kolejnym celem naszej wycieczki jest niewielka miejscowość, która nazywa się Dubicze Cerkiewne. I bardzo zależy mi, żeby tam zajrzeć, bo już w internecie wyczaiłam, że znajduje się tam przepiękna niebieska cerkiew ze złotymi kopułami. Także musimy to zobaczyć.
Jest i czwarta cerkiew.
Cerkiew Opieki Matki Bożej w Dubiczach Cerkiewnych.
Piąteczka za czwartego pączka. Brawo.
Jest piąta cerkiew i nawet szósta.
Jesteśmy w Korycinach Starych i tu stoją dwie cerkwie. Cerkiew Michała Archanioła i zaraz obok cerkiew Świętej Anny. Brawo! Podwójne piątki. Piąty i szósty pączek.
Jest dwa.
<laughs>
Jest siódma cerkiew.
Cerkiew Wniebowstąpienia Pańskiego w Nowoberezowie. Ładna cerkiew. Chyba z zielonym daszkiem, ale już jest teraz ciemno i słabo widać kolory. Brawo! Siódmy pączek dla rodziny.
Jest ósma cerkiew.
Cerkiew Jana Teologa również w Nowoberezowie. Piękna, żółta. Szkoda, że nie widzimy jej za dnia, bo na pewno ładniejsze kolory by za dnia były. Ale brawo. Za ósmą cerkiew, ósmy pączek. Zimno dzisiaj, dziewczyny, co?
Tak.
Biegniemy do samochodu. I piękna, zielona cerkiew w Trześciance. Szkoda, że dziewczyny już tego nie zobaczą, bo dziewczyny śpią. Wszystkie trzy zasnęły. Także niestety tą cerkiew tylko my, rodzice, możemy wpisać na listę odwiedzonych. Także po pączku gratis mamy. I dziesiąta cerkiew, czyli cerkiew Opieki Matki Bożej w Puchłach. Jesteśmy w Trześciance, która razem z miejscowościami Soce i Puchły słynie z takich pięknych, ozdobnych okiennic i mówi się, że to jest kraina otwartych okiennic. Niestety za wiele już nie jesteśmy w stanie popodziwiać, bo już jest ciemno. I wniosek taki, Że będziemy musieli tu kiedyś wrócić, żeby nadrobić to, czego teraz nam się nie udało zobaczyć.
Jesteś na miejscu.
Wbijamy teraz w nawigację hasło Białystok i jedziemy na zasłużone pączki. W sumie odwiedziliśmy osiem cerkwi razem z dziewczynkami i jeszcze te dwie cerkwie, które już tylko my, rodzice, zobaczyliśmy, ale to też się liczy, także będzie dziesięć pączków, po dwa na osobę. Jesteśmy w Białymstoku. Szukamy teraz jakiejś dobrej cukierni, albo już nawet niedobrej, tylko jakiejkolwiek, żeby była otwarta, bo jest godzina za dziesięć dziewiętnasta i już większość z nich jest pozamykanych.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Udało znaleźć się cukiernię, ale okazało się, że zostało ostatnich dziesięć pączków, a w kolejce za nami jeszcze stało kilka osób i nie chcieliśmy wszystkich wykupywać, dlatego kupiliśmy sobie po jednym, pięć pączków, a resztę zostawiliśmy dla innych. Częstujemy się, jemy za zdrowie wszystkich mieszkańców miejscowości, które dzisiaj odwiedziliśmy.
Wasze zdrówko.
I do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
Pa!